Tu Flash, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Limboski, Solo Act. Czwartek, godzina dwudziesta, wejściówki pięćdziesiąt złotych. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Jam Session, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, koncert wiedeński, część druga, piątek, godzina siedemnasta i dwudziesta. Akademia Pomorska, ulica Arciszewskiego dwadzieścia dwa, Back to Rap, piątek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Dom Kultury w Ustce, ulica Kosynierów dziewiętnaście, koncert Kuby Sienkiewicza, piątek, godzina dziewiętnasta, wejściówki od dziesięciu do siedemdziesięciu złotych. Lądowisko Kultury Redzikowo dwadzieścia A, koncert grupy Confusion Project, sobota godzina osiemnasta, wejściówki dziesięć złotych. M C E K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa, przegląd lokalnej sceny hip-hopowej, sobota godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, Old Good Disco Dancing, sobota godzina dwudziesta, wstęp wolny. Domówka, ulica Tuwima siedemnaście, Dirty Dancing, sobota godzina dwudziesta pierwsza, wejściówki piętnaście złotych. Wydarzenia. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy. Spotkanie autorskie z Karoliną Bronisz. Czwartek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Galeria Kameralna, ulica Partyzantów trzydzieści jeden A, Centrum Aktywności Twórczej w Ustce, ulica Zaruskiego jeden A, Biennale Sztuki Młodych, Rybie Oko, otwarcie, Centrum Aktywności Twórczej, czwartek, godzina osiemnasta, wstęp wolny. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy, Klub Czarnego Krążka, spotkanie z lektorem i aktorem Krzysztofem Nowikiem, piątek, godzina dwunasta, wstęp wolny. Zeppelin Books, Stary Rynek siedem, Noc Księgarń, piątek, godzina szesnasta, Kiermasz Książek, godzina szesnasta trzydzieści, warsztaty dla dzieci z ośmiornicą Zośką, godzina osiemnasta, debata Po co czytać z udziałem akademików, dziennikarzy, pisarzy i czytelników, godzina dziewiętnasta trzydzieści, kalambury literackie, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, live set by Populi. Wstęp wolny. Zeppelin Books, Stary Rynek siedem. Życie opowiedziane książkami. Dorota Warakomska. Sobota, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy. Spotkanie autorskie z Anną Kamińską. Piątek, godzina osiemnasta, wstęp wolny.
Szkoła Kultury Słupskiego Ośrodka Kultury, ulica Banacha siedemnaście. Światowy Dzień Batiku. Otwarcie wystawy, piątek, godzina osiemnasta, wstęp wolny. Biały Spichlerz, Muzeum Pomorza Środkowego, ulica Szarych Szeregów dwanaście. Tajemnice słynnych portretów. Izabela z Flemmingów Czartoryska, prowadzenie Ewa Czaplińska-Stec. Sobota, godzina dziesiąta, wstęp wolny. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Ignatek szuka przyjaciela. Sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Szalone nożyczki. Sobota, godzina szesnasta i dziewiętnasta, bilety sto dwadzieścia złotych. Teatr Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć A. Teatr Tańca Enza Junior. Zaczarowana szkoła. Sobota, godzina osiemnasta pięć, bilety trzydzieści pięć i trzydzieści złotych. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Dekorator. Sobota i niedziela, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć i czterdzieści złotych. Stadion sześćset pięćdziesięciolecia, ulica Madalińskiego. Ósmy Słupski Bieg Charytatywny na rzecz zwierząt. Niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści. Park Kultury i Wypoczynku, ulica Rybacka. Cyrk Korona, urodzinowo, bajkowo. Niedziela, godzina piętnasta, bilety sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt złotych. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy. Wieczór z Jakubem Żulczykiem. Wtorek, godzina siedemnasta, wstęp wolny.